Suchar. W pewnym liceum nauczyciel zauważył, że jeden z uczniów, Michał, ma wielkie powodzenie u kobiet. No, no, wszystkie wzdychały na jego widok, kisiel spadał na podłogę. Postanowił się go dopytać, skąd się bierze u niego to powodzenie. No w końcu nie jest jakiś, jest jak przeciętniakiem, nie jest jakiś przystojny. Mówi: Michał, jak ty to robisz, że takie masz takie powodzenie u kobiet? Skąd te wszystkie kobiety tak na ciebie lecą? No przecież, no, no powiedzmy szczerze, no jesteś przeciętniakiem. A bo widzi pan, zawsze przed ruchaniem wyjmuję chuja i walę nim o blat. Wtedy mi spuchnie, stwardnieje i nic nie czuję, więc mogę ruchać godzinami. No tak sobie ten nauczyciel pomyślał. Wrócił do domu. Słyszy, że jego Bożenka pod prysznicem, no to spróbuje e, tego porady Michała. Wyciągnął penisa, zaczął napierdalać o blat stołu, napierdala ile sił w rękach i nagle słyszy z łazienki: Michał, to ty?